Siemanko, siemanko, z tej strony pAtRiX, zapraszam już do 25 odcinku z serii World of Tanks. Jesteś dzisiaj ze mną tylko Marcin. No, przywitaj się.
A coś mówiłeś już?
No?
Bo laga miałem, to się mam.
Przywitaj się, no wreszcie.
<laughs>
A, Marcin, <clears throat> Marcin, kuźwa.
Taka cisza była, że nie słyszałem, jak się witasz.
Dlaczego cisza? Przecież ciągle mówiłem coś, nie?
Miałem laga neta pewnie.
A. Możliwe, możliwe, wszystko możliwe. Ja sobie jadę tu.
Poczekaj na mnie.
<clears throat> Gdzieś ty jest? Co?
<coughs>
<laughs> Marcinowej. Bo cię strzelę. No.
No jabłkiem się bawiłem, no.
Mam 24 FPS, no nie.
Ja 10 na mega ustawieniach.
Słabo. O, 30.
No też to sobie trochę pościągę, to nie, że mi wszystko weźmie, zanim tak dojadę, już nie będzie nikogo. Albo ktoś na...
Okej, już HP wziąłem pierwsze.
Ja nawet nie zdążyłem dojechać.
Dobrze, bardzo dobrze ci idzie.
No przecież jestem strasznie wolny, pod górkę jadę 5 na godzinę.
No mówię, że ci bardzo dobrze idzie.
Wyjedź do przodu, a nie.
No jedźże.
Ja czy ty?
No ty.
Ja dojechałem, jedziemy do przodu.
Albo niech oni wyjadą tu. Fuck. Centurion, uważaj. Odbiłem od Centuriona. Ale lagi.
Ja go od Centuriona jedynki nie przebiłem. Bo przykantował, no. Co tutaj gierka dwójkę blokujesz, przesunąłbyś się.
Dobra. Fuck, jest 3.
Uważaj.
O fuck. Że tyle do najlepszego działa. Gdybym miał najlepsze działo, Marcin, to wiesz, jaki będę prokoksu.
Jak będę miał lepsze gąski, będę prokoksem.
Ja wątpię.
<laughs> Będę miał lepszą przyczepność do podłoża.
Ej, od tylca zaraz nas zajedzie. KW1S pomyślał, chociaż. No ja nie, oczywiście. Jak Tiger.
Na prawo masz ISO trzeciego.
Wiem.
Strzelałbyś do niego.
No Tiger 2, what the f... No okej.
W gąski mi strzelił, ale fart. Ja go nie przebiłem. On mi w gąski, ja go nie przebiłem. Ej, GW Panther we mnie strzela. 10 minut, 10 sekund będzie gąski naprawiał. No ja też to coś zrobić w tej bitwie, a nie, że nic nie zrobiłem.
Ty, help.
Ja już chcę ci pomóc, ale ja nie mogę, bo ledwo coś ruszyłem przed chwilą.
Odbiłem.
Jadę ci pomóc. Daj mi trochę HP też wziąć.
Help, bo mam przed sobą Isa trzeciego jak Tigera.
Co ja mu zniszczyłem, że mu w ogóle HP nie wziąłem?
Tiger dwójka od tylca i z trzeci od przodu. No po prostu genialnie. Jeszcze spudłowałem. Podpalili mnie, no nie wierzę.
No jaki lama ja jestem, że to się nie mieści. Nie mogę w nikogo trafić. Jestem lama.
No tak, no przecież to jest oczywiste, że jesteś lama, no coś ty.
No dawno w WOTA nie grałem.
<laughs> 5 minut temu zacząłem grać w WOTA, a dawno WOTA nie grałem. A kiedy ostatnio grałeś w WOTA? Wczoraj? No nie, tak dawno nie grałeś.
Wczoraj grałem w WOTA? No, wczoraj grałem w WOTA. A przez godzinę tylko.
<laughs> Marcin, no weź. Dobity nie mnie dobijasz. Gościa od tylca zajedź. Tiger 2 prędzej go rozwali, ale wiesz, może będzie jakaś szansa. No od tylca tracisz teraz czas. Nie przebijesz go. No Marcin, no mówię.
No faktycznie nie przebiłem go.
Od tylca.
Jaki żal.
No od tylca mówię, Marcin, no doświadczenie tutaj, wiesz. I ja już bym, gdybym był na twoim miejscu, bym go już dawno zniszczył.
Ale poczekaj, ja chcę go zniszczyć, tylko nie przeładowałem jeszcze działka.
Marcin, ty nubie. W końcu.
No musiałem przeładować. Poczekaj, Grzechu do mnie pisze.
Ty, nie w tym momencie.
A ja tu się do Grzecha muszę odpisać.
Zobaczmy.
A czemu mój czołg tak powoli się porusza? Aha, bo uszkodziłem mi kierowcę, super. Będę na erze jechał 10 km na godzinę.
Misje i wydarzenia.
Ej, wiesz, że ja skręcam z prędkością dosłownie ślimaka, jadę 10 na godzinę max.
No i dobrze ci tak. Mam najwięcej bitew jak na razie rozegranych KW1S-em. Grzechu?
Nie.
<laughs>
Wiesz co?
Nie.
Wiesz co?
Nie.
Akurat nagrywam.
Cześć.
Przywitaj się chociaż.
Cześć, cześć, siemanko wszystkim.
No. Jesteś drugi odcinek pod rząd, tylko tym razem żeś porwał jak nie wiem co.
Nie wchodźcie na Patryka kanał. No bo jestem najlepszy.
Do kogo ty tak tam spamisz, co?
Do mnie.
O swojego bym zniszczył.
Ty! Wow! Bym przypadkowo usunął nagranie. Dobra, Marcin. Marciniuk, szybciej gin.
No, nie zdążę zginąć.
Każę ci zginąć.
Nie zdążę.
To jest mój rozkaz.
Chyba wierzę, że mnie arta od tylca weźmie, no. To było masakra.
Zgiń.
Każę ci zginąć.
<laughs> Raz strzelaj misa, to trzeciego jeden kill nas.
Każę ci zginąć.
Sam se gini, arty szukamy.
Sam se gin.
A pewnie Arta będzie nam bazę przejmować, założę się. <laughs>
To by było ciekawe.
A nie, jednak nie. Jednak jest.
Statystyki.
Sama, a ty w ogóle jesteś w bitwie czy nie? Chyba nie, nie?
No zginąłem.
Patuk, ty jutro jedziesz jutro z nami na Pyrkon?
Kto?
Wiesz, on ma jutro urodziny.
No ty.
Nie urodziny.
Ja
<laughs> A co masz? Imieniny?
Imieniny.
Aha, no to nie wszystkiego najlepszego, to wal się.
Jeden pies. <laughs>
Grzesiu. To ci Grzechu jest walnięty.
Co? Nieprawda.
Tylko ty tak uważasz.
No dokładnie.
No dalej, Marcin.
No jestem w bitwie jeszcze, nie?
No, skończyła się bitwa.
<laughs> Ale jeszcze siedzę.
Kiedy zacząłeś nagrywać, żebym tak, wiesz...
Zacząłem nagrywać 7 minut temu.
Wyszedłem na plus i jestem trzecim. Jeden strzał celny oddałem.
Jesteś nubem.
Nie, przepraszam, jednak dwa. Tylko jeden wiem.
<laughs> Grzechu!
<laughs> Jeden był w gąski.
Oszczędziłbyś sobie.
Ej, wyszedłem na plus o 1000. O 1000 w isie trzecim na plus wyszedłem.
O 2000 wyszedłem na plus. To jest mój standard. No dawaj.
O kurde, a ja jestem w lolu.
<laughs>
Tylko, ej, mnie na pociski nie stać w isie trzecim.
No to kuźwa bierszelca.
Nie, dobra, bez pocisków.
<laughs> Marcin.
<laughs> Ale mam pociski, ale tylko 7.
O, idealnie wywaliło znowuż.
<laughs> Mam 7 pocisków.
Perfekto mobile.
Mam 7 pocisków.
Jak 7? Jak 7? Nie ma 7.
No bo mi na resztę nie starczyło.
Nie ma 7.
Ja mam 8.
Co ci mam włączyć? O Boże, Klauduś, ja teraz nagrywam. A co chcesz?
Bajkę.
<laughs> Tak już jakbyś...
Czekoladę? To?
Nie, bajkę.
No pingwiny jej włącz, no skończyły się już, no. Jak mogłeś zapomnieć o pingwinach?
Ona chce czekoladkę. Weź sobie kilka do łóżka.
Do łóżka z czekoladą, no.
No, a żebyś wiedział.
<laughs>
No, profesjonalnie. Ja jadę na prawo, a wy?
Niezłe wychowanie.
Co? Nie, jakie wychowanie? No co, no do łóżka można brać czekoladę, nie?
<laughs> Ej, ty mówisz, ja jadę na prawo, a wy? Chyba, a ty.
No. Ale co jeszcze raz, teraz się tak nie skupiłem, co?
Bo ty się mówiłeś, ja jadę na prawo, a wy.
Ej.
A przecież ja tylko ja gram w to z tobą, nie? A nie Grzechu.
Marcin, Marcin.
No.
Nie, że coś, ale jak mi się uda, to najprawdopodobniej teraz będę junglerem i będę czekał, aż się Blue Buff zrespi.
Ah, Bluba ogarnij, proszę.
Nie wiesz, czy się, ale nie wiesz, czy się uda. Ej, ale nie wiesz, czy się udasz, czy ten, czy se kupisz, czy jak? Czy masz go?
Ale co?
Junglera.
Nie mam, Hekarima.
Spoko.
O, mam Elsa przed sobą.
Tylko nie wiem, czy mi ktoś zabierze, nie?
Ty, ten S mi uszkodził gąski.
<laughs>
Ha, ha.
A czemu Elsa nie niszczysz?
No, przeładowuję.
Chyba że resz.
No jak ja... Ale miałem laga.
Oberwałem od ich arty, chamy wredne.
Miałem lagi.
Dobra, nie ma Elca.
Ja chciałem go zniszczyć, ale miałem laga. I on stał u mnie w miejscu, żal.
Ej, my sami nie damy rady. Ja, ty i M6.
Damy sobie radę.
No nie ma szans.
Jest szansa.
Gdybym miał najlepsze działo, no to profesjonalka, ale...
Jest szansa, nie dyskutuj.
Gdybym miał lepsze gąski, profesjonalka by była.
Ta, lepsze gąski ci nic nie dadzą. Prawie. O, mam KW1S-a.
Dadzą.
Nice, idealny cel. Boom.
Idealny by był MX-13.
Przebił mnie! Przebił mnie KW1 o cipa.
Przecież on ma działko siódmego.
Wiem. Ma tyle samą penetrację, ile ja.
Uważaj, ich za dużo tam jest.
Wiem.
Wieża po prawej.
<gasps> Zlamiłem! Nie trafiłem!
<laughs>
Nie trafiłem!
Ja ci pomagam, wsparcie, jestem wsparciem. Cofnij się.
Ej.
Nie wycofuj się przypadkiem. Szlak T29 od tylca nas bierze.
Ty, help.
T29 od tylca. Help.
Tępe człeki. Zgiłem. Zginąłem. Wiesz?
<laughs> Ale zlamili. Ja nie mogę widzieć to.
Nie.
No, nie widziałem za bardzo.
Corvenon mnie od tylca bierze.
<laughs> Jak cię pcha?
Ale żal.
Co ty robisz?
Ruszam się. W gąski oberwałem. O ty.
Po tobie.
30 sekund przeładowuję.
No to profesjonalnie.
Trochę jeszcze poczekam, no. To była masakra.
No.
Czemu musieliśmy tam jechać sami?
No widzisz? Sami. Dobra. Ja biorę mój czwarty tier. Nie.
A ja mój piąty.
Nie.
<laughs>
No come on. Marciniuk.
Muszę artę brać.
No. Boom. Kurde, nie wiem dlaczego, ale gdy nagrywam, mam taki luz, nie? Widzisz sobie ciasteczka, jem się nie stresuję, że nagrywam, że jestem na materiale.
A wiesz, co mnie na twoich filmach denerwuje? Zauważyłeś, czy jakiś youtuber mówi, że o tym, że nagrywa podczas nagrywania na filmiku?
A jak można nagrywać podczas nagrywania filmiku?
No, gadasz o tym, że nagrywasz, że jesteś, czujesz taki luz. Opowiadasz o tym nagrywaniu.
A.
Żaden youtuber nie wypowiedział słowa nagrywam podczas swojego filmiku.
Co? Jeszcze raz.
Żaden youtuber nie mówi nagrywam podczas swojego filmiku, w ogóle tego słowa nie wypowiada.
Happy Tola RL. <clears throat>
Fajnie wyrzuciło, nie?
Nie. Ja się nie pcham na bazę.
Pchaj się na bazę, bo w ciebie strzelę.
No to strzel, i tak nie trafisz.
Założymy się?
No. No i tak mnie nie trafisz, nie? Mówiłem. Fuck, mam Hellcata przed sobą, o no.
I tak będę w ciebie strzelał.
Co?
<laughs>
Oh no. Po co? Nie bij mojego krzesła.
KW1S, Hellcat. Nie bij mojego krzesła, o co chodzi?
<laughs> Sam nie wiem.
KW1S na ciebie jedzie.
Wiem. Mam peka do KW1S-ów. No, rozwaliła mnie artka, no po prostu.
Niech się wycunie.
Iście miście.
<laughs> FV304, nie?
Ha! Dobrze.
Już dzwonię do rodziców, już.
Dlaczego będziesz dzwonił do rodziców?
Bo siostra chce, żebym zadzwonił do rodziców. No podejdź do słuchawki.
O.
Klauduś, no podejdź. Już chyba dzwoni.
A może ona nie chce podejść?
No.
Podeszła. Param. O Jezu.
No, ale ja nie mogę, jak niekulturalny.
Jaka świnia!
Ja coś ja.
No.
Poprawiają mi się powoli staty.
Patryk?
Co?
Powiedz kurde, powiedz kurde.
Dlaczego?
No powiedz kurde.
Nie, bo będzie, że przeklinam.
No powiedz kurde!
Kuźwa!
I już musisz wstawić plus 18 na filmie.
Nie.
Takie wymogi, no sorry.
18 plus chyba.
Nie, plus 18. Ta 18 plus!
<laughs> No. 9 plus 1.
Smacznego, nie wiem co wpierdzielasz, ale...
Miam, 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 miam.
Podziel się.
Ginij, że Marcin.
Dlaczego? Widzisz, Marcin jest dobrym graczem, bo jeszcze nie zginął, a ty jesteś gównem.
No bo Marcin nie startą. <laughs>
<laughs>
Jestem biedny. Masz tylko jednego dużego arbitra. No fuck, support center znowuż. Jakie to durnowate.
Ale co średnią?
<laughs> Nie wiem.
No co średnią?
Nie, nie jestem.
Miam, miam.
Co, Marcin?
41 mam pociąg.
Elo, Marcin, jesteś?
Tak, tak, wiem.
Co wiem?
Ej, strasznie słabo cię słyszę.
No, kiepsko.
Elo.
O, ty, patrz, ja jeszcze żyję.
O, jesteś. Magazyn. Co to jest za gówno?
Nie, nie, nie żyję. Ty, ja myślałem, że żyję jeszcze. Zniszczyli mnie. Dobra.
Jestem biedny.
No, faktycznie.
Mhm. Dzień dobry.
Czekaj.
<laughs> Ojej.
IS-3 się, nie? Poczekaj, zobacz, ile mam pocisków, tylko nie wiem, czy mi starczy pocisków.
No dawaj.
Muszę sprawdzić, ile mam pocisków w IS-3. Nie no, powinno starczyć. W ogóle gdzie to piszę? <laughs>
<laughs> Nawet nie wiem, co powiedziałeś, się śmieję, bo ty się śmiejesz. Jestem nieogarem, nie?
Może.
Może. Idealnie.
FCM 50 C to za czołg.
Co? FCM 50? Nie wiem. Z pewnością ciężki.
Taki mało znany. <laughs> To tyle to ja też wiem.
A widziałeś kiedyś czołg, który jest lekki?
No ja też tyle wiem. No tak.
Tak, a podniesiesz go?
Co?
A podniesiesz go ręką?
No?
No to nie pierdź.
Ja bym go nogą. <laughs>
No co?
<laughs>
No co? No zabawkowego czołga, który waży nie za kilka gramów, no to podniosę, nie? Widzisz? Jest on lekki.
Śmieszne.
<laughs>
Śmieszne.
No, żebyś wiedział, że śmieszny.
Ale się ciebie żarty trzymają, patrz.
Fajnie wyrzuciło, ale mapa beznadziejna.
Będzie długi odcinek.
Fajnie wyrzuciło, ale mapa beznadziejna.
No fajne czołgi, nie?
No mają ISA trzeciego i KW5, nie? ISy trzecie i KW5.
I jaką KW5? Chyba KW4.
KW4.
<laughs>
Na W5.
Mniejsza z tym, obydwa czołgi są bardzo twarde. <clears throat> Twarde, znaczy się.
I mają mega działka, ale są strasznie wolne, nie?
No, ale są twarde, bardzo ciężko je przebić.
No mi się nigdy nie zdarzyło, żebym przebił KW4 albo KW5.
No, one są strasznie twarde.
Bo on zawsze się tak potrafią ustawić, że sama wieżyczka im wystaje.
Ale nie wal w wieżę, bo wieże mają bardzo mocno. Jak już to kadłub, ale w kadłub też rzadko wchodzi.
Oni zawsze się ustawiają, że tylko wystaje im wieża, nie?
Mm.
To jest denerwujące.
Generalnie nie da się tak ustawić, nie? A to. Mniejsza z tym.
Da się tak ustawić.
Tak?
Same działko i czubek ci wystaje. Z jakiejś górki.
Ja, no tak, no to wiesz.
Albo tu jest to właśnie takie czołgi właśnie wyjeżdżają, to zawsze na koniec.
A! Miałem laga, Jezu. Ile mam FPS-ów?
A, ja pewnie.
19, o Jezu.
Jedziemy do przodu, czy jak?
No jak chcesz. Jakim prawem mam tak mało FPS-ów? What the
Tylko uważaj, żeby nie spaść z mostu tak jak ja. Proszę cię.
Spoko. A da się? <laughs>
<laughs>
No nie. Noż kurde, no nie. <laughs> Myślałem, że te barierki mnie utrzymają. No nie.
Tak, Patryk, tylko nie spadnij z mostu.
O kuźwa.
I spadł.
<laughs> Nie moja wina.
<laughs> Myślałem, że to barierki.
<laughs> Myślałem, że te barierki mnie utrzymają.
O, faktycznie nie utrzyma.
Widzisz, masz kolejną chwilkę tego, nie? Kawałek do funny momentów.
A od kiedy czołga, strasznie ciężkiego czołga ma utrzymać taka barierka?
<laughs> Myślałem, że jest mogę grę, nie? Jakiś, no. No widzisz, jak jestem biedny, nie? O, kuźwa, od lewej nas zajeżdżają. Jakie mam lagi, what the fuck? Ty, lagi mnie trzymają, dosłownie. O, hu, szczęście, że go trafiłem. O, chamizna wredna.
Aaaa.
Zniszczyłem swojego.
Co?
Swojego zniszczyłem.
Jak?
No podjechał mi pod lufę.
Nie masz prawa swojego zniszczyć. <gasps> Ale mi nieszczęśliwy damage wylosowało.
Muszę.
O, fuck.
Ale zlamiłem w tego kolesia.
No człowieku.
Centralnie za nim walnęło, gdzie się schował za.
Ty lamisz? Ja lamię.
<laughs> No swojego zniszczyłem, to ja to naprawdę wszystkiego.
No ich nie... Ich... Co? O te 25,2 odbiłem.
Swojego zniszczyłem. Widzisz, że mam -1, nie?
Ale nie chodzi mi o ciebie. No fuck, gdzie ja się wpierdzieliłem? No what the Ja pizgam, no nie. No kuźwa, no po prostu, no nie.
Strzeliłem w działko Su-122A, nie biorąc nic HP.
Ty, panie, bronić bazę, proponuję. Tak proponuję, nie? Bo zobacz, ile ich się tam roi. Roi się ich tam jak mrówku.
Ja muszę kogoś zniszczyć, bo zniszczyłem swojego.
Broni...
<laughs> Z czego się ryjesz?
<laughs> A kogo zniszczyłeś swojego?
<laughs> No ja ci mówię trzeci raz. Grzechu świadkiem, że zniszczyłem
Tak.
No ale dobra, ale kogo?
swojego, no. No, zwiadowcę.
No, no czołga, no.
Zwiadowca mi pod lufę podjechał, gdy strzelałem.
Ale no czołga, no to ja wiem, że czołga, nie? No bronić bazy wynupki pieprzone, kurde no.
No to się nie pytaj.
Przejmujemy bazę. Ty tam broń, my będziemy przejmować.
Pierdzielone nuby.
My tak przegramy.
Pierdzielone nuby. Oleol. A żebyś wiedział, że może nie przegramy, ja jestem tutaj, wiesz, na straży. Jestem na straży sprawiedliwości.
Ja się topię tutaj. Ja się topię w tych jeziorkach.
Wymierzę im sprawiedliwą karę. Już Pershinga trzasnąłem.
Pershinga masz.
I z szósty mam nadzieję, że z nim dokończę sprawę. Tak jak należy. Fuck, ten głupi Pershing do mnie jedzie. Tępy Pershing. Jeszcze i z 3. O fuck. O, Gąski mnie zniszczył. Profesjonalnie.
Nie przebiłem T52-2.
Dobra, ten gościu padł.
Wiesz, że jestem sam na bazie tutaj przeciwko tym czołgom wszystkim.
Mam bardzo mało HP. Bardzo mało.
Ja nic nie zrobię, żal. Help. Z wszystkich stron mnie wzięli. <laughs> Chyba jestem -1, no tylko swojego zniszczyłem, super.
Zabrałem 2223 damage'a.
A ja zniszczyłem swojego.
Popatrzę, jak nasz gościu ginie. No Chiri to powinien jeszcze rozwalić, nie? No to jest...
Nie, nie rozwali go. Od tylca go Churchill weźmie.
No, mówię, że go rozwali. Teraz gościu ma problema.
Jak się wycofa dobrze.
O, jeszcze Su-100. Co on zrobił?
Śmiałbym się, gdyby
Dobra, po.
T71 nie wyrobił i w niego uderzył i by się sam siebie zniszczył.
Oh.
<laughs> Zobaczymy, ile na minus będę wylazł i ile pocisków będę miał.
Też bym się... <clears throat>
3 pociski na tej bitwie zostały, <laughs> super.
Ej, wyszło na plus jeszcze.
Taki co na plus żeś wylazł.
Dobra. Ile mi brakuje doświadczenia? 477 następnego działka, także już się będę żegnać.
Ej.
No pożegnajcie się.
No, na razie.
Ja żem na plus wyszedł, strzelając tylko w i go niszcząc.
No <laughs> Marcin, no proszę cię. Pożegnaj się.
<laughs> Nara.
No w końcu. No i zapraszam do lajkowania, subowania i komentowania filmów.
Nie, nie subujcie go, nie subujcie go.
Wredny Grzesiu.
On żebrze o suby. Nie subujcie go.
Wredny Grzesiu. Wredny Grzesiu. Zabiję cię za to.
Nie subujcie go.
Dobra, nara.